Jaka jest różnica między ekumenizmem a dialogiem między religiami? A właściwie po co jest nam ten dialog? Czy w ogóle pojednanie chrześcijan jest możliwe? O tym będziemy dziś rozmawiać w naszym programie Kwadrans dla Wiary, a to wszystko dlatego, że właśnie w archidiecezji warmińskiej trwa nie tyle nawet tydzień, co miesiąc modlitw o jedność chrześcijan. Bartosz Gołębiowski, zapraszam. Tydzień modlitw o jedność chrześcijan od osiemnastego do dwudziestego piątego stycznia. Ale tu uwaga, archidiecezja warmińska ma tę piękną, wyjątkową moc, że potrafi taki tydzień rozciągnąć nawet na cały miesiąc albo ponad miesiąc, bo właśnie chociaż do osiemnastego jeszcze troszeczkę zostało nam czasu, to my już jesteśmy w tym nie tyle miesiącu, nie tyle tygodniu, co w miesiącu właśnie modlitw o jedność chrześcijan. A więcej o tym mój Państwa gość, ksiądz Paweł Rabczyński, ksiądz profesor Paweł Rabczyński, delegat arcybiskupa Józefa Górzyńskiego, metropolity warmińskiego do spraw ekumenizmu i dialogu międzyreligijnego. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
No właśnie, jak to jest? Wszędzie od osiemnastego do dwudziestego piątego, a my nieco dłużej zaczęliśmy od Rozóg.
Tak, to prawda, to już tradycja w naszej archidiecezji warmińskiej, że ten tydzień właściwie rozciąga się na cały miesiąc, a czasami nawet i jeszcze na miesiąc luty.
Mhm. A dlaczego jest taka potrzeba u nas w archidiecezji warmińskiej? Jesteśmy wyjątkowym takim tyglem mm, gdzieś tych różnych religii, że u nas to trzeba aż na miesiąc?
Tak, myślę, że ta specyfika dyktuje właśnie taką potrzebę przedłużenia czy wydłużenia tych modlitw, z tego względu, że mamy właściwie wszystkie denominacje chrześcijańskie na Warmii i Mazurach, bo są tutaj kościoły protestanckie i wspólnoty protestanckie, są też kościoły wschodnie.
Mhm. To pomówmy teraz, jak to się wszystko zaczęło. Rozogi. Jak się rozpoczął u nas ten miesiąc? Bo mówimy raczej no nie o tygodniu, a o miesiącu modlitw o jedność chrześcijan.
Tak, rozpoczęliśmy tradycyjnie w Rozogach szóstego stycznia w uroczystość Objawienia Pańskiego, czyli tradycyjnie zwaną Trzech Króli.
Mhm.
I tam właśnie na pograniczu Kurpi, pograniczu Mazur, zawsze spotykamy się, aby rozpocząć ten tydzień, ten miesiąc, ten okres, czy ten czas, jak go tutaj już nazwaliśmy, właśnie od tego pogranicza, tego szczególnego tygla, gdzie spotykają się różne wyznania chrześcijańskie. Dlatego, że mamy tam i w Rozogach, i w Szczytnie chociażby Kościół ewangelicko-augsburski i wiernych tego kościoła, ale też sporo osób na wokół tego terenu zamieszkuje z kościołów wschodnich. A więc mamy o co się modlić, <laughs> mamy z kim dialogować, mamy też z kim na co dzień współpracować.
No właśnie, od razu mówiąc tak brzydko, złapię za słowo. Mamy o co się modlić. Czyli faktycznie jest potrzeba tej jedności, albo zapytam jeszcze bardziej, jest tak źle, że trzeba modlić się o jedność? Nie ma tej jedności chrześcijan? Po co jest nam ten tydzień, czy nawet ten miesiąc tej modlitwy o jedność?
Niestety Pan Jezus już przewidział tę sytuację, w której jesteśmy od dwóch tysięcy lat niemal, bo od samego początku pewne podziały w Kościele Chrystusowym się pojawiały.
Mhm.
Już Chrystus w obliczu swojej męki, śmierci i zmartwychwstania modlił się do Ojca, a zapisał to ewangelista Jan: Ojcze, spraw, aby byli jedno. Modlił się w intencji swoich uczniów i apostołów i tych, którzy będą w przyszłości Jego uczniami, aby stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Niestety mieliśmy w chrześcijaństwie dwie wielkie rozdziały, czy jak niektórzy używając starego języka mówią jeszcze schizmy.
Schizmy. Mhm.
Pierwsza to w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku rozdział Kościoła na Kościół zachodni i wschodni, tak zwana schizma wschodnia, a później niestety szesnasty wiek mamy reformację, Kościół znowu się podzielił, wystąpienie Marcina Lutra.
Wschodnia. Mhm. Marcina Lutra. Mhm.
Dlatego też mogę jeszcze tutaj dodać, później po tej pierwszej reformacji powstają jeszcze kolejne kościoły w łonie kościołów reform, poreformacyjnych. Mamy do czynienia jakby z kolejną, czy z tak zwaną drugą reformacją, chociażby powstaje wtedy kościół metodystyczny, ewangelicko-metodystyczny. Niestety współcześnie również
No właśnie, jak to jest współcześnie, no?
Niestety współcześnie również bardzo dużo jest mniejszych nawet grup, mniejszych wspólnot, które w łonie już tych dużych denominacji chrześcijańskich dzielą się, oddzielają, powstają różne grupy, chociażby charyzmatyczne, które wręcz nie chcą przynależeć do żadnego z kościołów.
Mhm.
Mamy tutaj do czynienia z tak, tak zwanymi, prawda, no, wyznaniami, ale bez jakiegoś formalizowania.
A czy to oznacza, że faktycznie te podziały są takie wyraźne? Jest źle?
Trudno mówić, że jest źle, prawda?
Mhm.
Każdy podział, każda jakaś atomizacja, ona nie sprzyja czemu? Przede wszystkim dawaniu wspólnego świadectwa o Jezusie Chrystusie.
Rozumiem.
Bo wtedy inni, patrząc na nas, to znaczy inne religie, członkowie chociażby innych religii, albo osoby poszukujące, czy niewierzące zupełnie, e, nawet możemy powiedzieć, używając tej starej nomenklatury, ateiści, nawet i walczący, patrząc na nas, mówią, no skoro wyznawców Chrystusa jest tak wiele, skoro oni są podzieleni, to czy rzeczywiście warto być chrześcijaninem?
Mhm. I dlatego trzeba się chociażby o tą jedność modlić.
Tak, trzeba się o jedność modlić, tak jak czynił to Chrystus, ale też trzeba podejmować konkretne działania.
A jedność jest nam potrzebna, albo inaczej zapytam, chcemy tej jedności?
Oczywiście, że chcemy. Tutaj trzeba podkreślić, że ten, ta chęć, prawda, ta potrzeba widzialnej jedności, widzialnej jedności w łonie chrześcijaństwa, ona uwydatniła się głównie w kościołach protestanckich. Dopiero Kościół katolicki właściwie od Soboru Watykańskiego drugiego wszedł na drogę ekumenizmu. Wtedy się pojawia ten słynny dokument, dekret o ekumenizmie, który mówi o tym, że musimy, jesteśmy zobowiązani do wypełniania testamentu Jezusa. Tak nazwano te słowa.
Ekumenizm pojawia się tutaj w księdza profesora ustach ekumenizm, ale jest jeszcze dialog religijny. Jaka jest różnica ekumenizm i dialog religijny? Bo tutaj mamy do czynienia z delegatem do spraw ekumenizmu i dialogu, więc jak to, jak to rozumieć?
Tak. Tak, otóż o ekumenizmie mówimy w łonie chrześcijaństwa, a więc w łonie wyznawców Jezusa Chrystusa.
Chrystusa. Mhm.
Natomiast dialog religijny, używamy tego pojęcia, kiedy odnosimy chrześcijaństwo do innych religii, na przykład do islamu, na przykład do buddyzmu czy do hinduizmu, do judaizmu.
I można z nimi rozmawiać? Jest z nimi dialog? Mhm.
Oczywiście prowadzimy, prowadzimy też z nimi dialog teologiczny, ale również dialog praktyczny.
Jest. A z kim się łatwiej rozmawia? Albo trudniej? Ze swoimi chrześcijanami czy z nimi? Jak to można powiedzieć?
Trudno powiedzieć, dlatego że to są inne zupełnie płaszczyzny.
Mhm.
Nas, chrześcijan, łączą bardzo silne więzi. To jest wiara w Jezusa Chrystusa, to jest podstawa, i w Trójcę Świętą.
Ta podstawa. Mhm.
To jest taki emblemat chrześcijanina, ten, który wierzy w Jezusa Chrystusa i uznaje istnienie Trójcy Świętej, prawda? Natomiast Łączy nas Chrzest Święty, który wspólnie przy, przyjmujemy jako chrześcijanie, właśnie w imię Trójcy Świętej. I te więzi Chrztu Świętego, one są bardzo ścisłe, dlatego że chrzest to jest ten sakrament, który wyciska w naszych sercach niezatarty charakter, taką pieczęć przynależności do Chrystusa. I wszystkie właściwie dokumenty mówiące o ekumenizmie odwołują się do sakramentu Chrztu Świętego. To jest ta podstawa i teoretyczna, ta duchowa, ten fundament właśnie naszej jedności. Jedności z Chrystusem. Jedności z Chrystusem. I to jest w tym wymiarze wertykalnym, ale również w wymiarze horyzontalnym, jedności między sobą, czyli członków różnych denominacji chrześcijańskich, ale połączonych właśnie wiarą w Chrystusa, tym sakramentem Chrztu Świętego. A więc jest to ta szczególna i wyjątkowa jedność.
I, i od... ta jedność, która ma w tym roku swoje hasło. Jakie ono jest i co ono oznacza?
E, tak, e, w tym roku hasłem naszych modlitw e, jest hasło: czy wierzysz w to?
Mhm.
Są to słowa wyjęte z Ewangelii według świętego Jana z jedenastego rozdziału, kiedy jest mowa o wskrzeszeniu Łazarza. Chrystus tam przedstawia się Marcie jako zmartwychwstanie i życie i pyta, czy Marta wierzy w to, że Jezus może wskrzesić z martwych jej brata Łazarza.
Mhm.
To jest to fundamentalne pytanie, nad którym się pochylamy, a więc pytanie o naszą wiarę w Jezusa Chrystusa.
Popro- ale pytanie fundamentalne, ale jakże proste. Czy, czy zwyczajnie, czy wierzysz w to?
Tak, ale czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, który jest zmartwychwstaniem, który jest dawcą życia? Więc to nie jest pytanie ogólne, prawda? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa? To było zbyt, zbyt proste.
Mhm. Czy wierzysz w to, że On jest tym?
Jest rzeczywiście tym Zbawicielem, tym, który wskrzesza, który jest drogą, prawdą i życiem, prawda?
Rozumiem, że to pytanie można zadać wszystkim, którzy są w tym dialogu religijnym, znaczy może w tym, tym ekumenicznym, ekumenicznym bardziej, tak.
Oczywiście, tematy ekumenicznym dialogu. Tak, tak, oczywiście to są materiały przygotowywane przez cały zespół ekumenistów, specjalistów w dziedzinie ekumenizmu, dlatego też no, to materiały są wspólne i my korzystamy wspólnie z zeszytów przygotowywanych właśnie przez konkretne zespoły ekumeniczne.
Mhm. Proszę księdza profesora, pytanie jest jeszcze o program, bo mówiliśmy, że wszystko zaczęło się w Rozogach, ale przed nami e, przede wszystkim ta kulminacja dziewiętnastego stycznia, ten, ten najważniejszy dzień, to w kilku słowach, jak ten styczeń jeszcze będzie wyglądał, jeśli chodzi o naszą archidiecezję, o ten miesiąc modlitw?
Tak, właśnie dziewiętnastego stycznia będziemy mieli tutaj w Olsztynie tak zwane główne nabożeństwo ekumeniczne, nabożeństwo Słowa Bożego, które odbędzie się w Soborze Kościoła Grecko-Katolickiego w Olsztynie przy ulicy Lubelskiej dwanaście.
Czyli tak mówiąc najprościej, cerkiew przy, przy dworcu.
Dworcu.
To tak, żeby tak, tak zobrazować to naszym widzom.
Cerkiew przy dworcu. Tak, oczywiście.
Mhm, mhm.
I tam zaprosił nas biskup diecezji olsztyńsko-gdańskiej Kościoła grecko-katolickiego, biskup Arkadiusz. To nabożeństwo będzie odprawione o godzinie jedenastej trzydzieści.
Wszyscy zaproszeni, rozumiem, tak?
Wszyscy są zaproszeni, przedstawiciele różnych kościołów chrześcijańskich, tak.
Tym bardziej, tak?
Natomiast homilię wygłosi ksiądz profesor Moskałek z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
A pozostałe drobniejsze punkty, gdzie jeszcze będziemy modlić się po tym dziewiętnastym?
Tak, będziemy spotykali się również i w Ostródzie, i w Nidzicy, i znowu w Olsztynie. W Ostródzie i w Kościele Ewangelicko-Metodystycznym dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie siedemnastej. Będziemy się spotykali również w Ostródzie w Kościele Rzymskokatolickim, to jest dwudziestego ósmego stycznia o godzinie siedemnastej. To są nabożeństwa Słowa Bożego. Spotkamy się również na modlitwie w Nidzicy. Będzie to dwudziestego szóstego, przepraszam, dziewiętnastego stycznia wieczorem o godzinie osiemnastej w Kościele Ewangelicko-Augsburskim, tak zwany Kościół przy Zamku w Nidzicy, mały kościółek.
Mhm.
Tam zaprosił nas proboszcz, pastor Roland. Będziemy się również spotykać w Kętrzynie i myślę, że także spotkamy się w Korszach. Zakończenie naszej modlitwy o jedność chrześcijan to będzie dziewiątego lutego w Korszach.
Czyli ponad miesiąc nawet.
Tak, ponad miesiąc w Kościele Rzymskokatolickim.
<laughs>
Tam będzie nabożeństwo ekumeniczne. Zaprosił nas tam proboszcz rzymskokatolicki, ksiądz Remigiusz Zaniewski, z udziałem biskupa Pawła Hause z Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, tak i z udziałem tamtejszego księdza z kościoła
Augsburskiego. Mhm. No na pewno ważnego. <laughs>
z kościoła
Nie, okej, ja rozumiem, jest mnóstwo nazwisk, bo to proboszcz z tej parafii, z tego kościoła, to się może pomieszać. Dlatego, żeby się nie pomieszało, gdzie o tym wszystkim przeczytamy? Na jakiej stronie?
O tym wszystkim przeczytamy, moi drodzy, na stronie Archidiecezji Warmińskiej, archwarmia kropka p l oczywiście, i tam już nie trzeba będzie się mylić, nie trzeba będzie plątać, prawda?
archwarmia kropka p l, tak? Naturalna rzecz. Tego jest dużo, tego jest dużo.
Tak, i, i tam to wszystko wyczytamy, te informacje.
Proszę księdza profesora, pytanie mam takie, jak od ilu lat już trwają te modlitwy w ogóle? Czy to w Polsce, czy w archidiecezji naszej?
Taki początek w naszej archidiecezji to były lata osiemdziesiąte.
Mhm. No i tak od razu pytam dalej, idąc za ciosem, czy widzi ksiądz profesor, że coś się dzieje? Że nie wiem, jest dobrze, jest inaczej, jest to potrzebne, widzimy coś, coś drgnęło, coś się zmieniło.
Ja myślę, że przeszliśmy z takiej fazy poznawania się, bo ta pierwsza faza, lata osiemdziesiąte, jeszcze nawet dziewięćdziesiąte, to była faza poznawania się i też przełamywania pewnych stereotypów, które mieliśmy nawzajem o sobie.
Mhm. Mhm.
Natomiast teraz już jesteśmy, właśnie dobrze się znamy, jesteśmy w takiej kolejnej fazie, bym powiedział, codzienności, takiego ekumenizmu praktycznego, który jest podkreślany współcześnie, chociażby w dokumentach Kościoła, przez papieża Franciszka. Właśnie mówił papież Franciszek, że ten ekumenizm codzienności, ekumenizm praktyczny, to darzenie się sympatią, miłością w praktyce poprzez podejmowanie różnych działań, chociażby wspólnych działań charytatywnych, pomoc dobrosąsiedzka.
Wspólnych działań. Mhm. No właśnie, jak, jak czerpać? Jak, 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 jak po tych latach można powiedzieć, jak czerpiemy od siebie nawzajem? W jaki sposób?
Ja myślę, że nauczyliśmy już się siebie, wiemy już w kościołach, we wspólnotach chrześcijańskich, który kościół, która wspólnota co akcentuje, co dla danego kościoła jest ważne.
No bo... Mhm.
Mamy wspólne akcje, chociażby dzieło wigilijne pomocy dzieciom. To jest oczywiście akcja no, ogólnopolska, ale też e, lokalne, bo kiedy na przykład w jednej z parafii naszej e, diecezji e, spłonął kościół i była potrzeba, e, żeby pomóc, prawda, e, to e, pierwszy pośpieszył duchowny właśnie z innego wyznania.
Mhm. Czy to są te namacalne już owoce, efekty?
To są te namacalne owoce, tak, i dowody naszej współpracy ekumenicznej.
Czyli to nie jest tak, że... Czyli to nie jest tak, że y, skończy się styczeń, no tam jesteśmy dla siebie mili w styczniu, a potem tam marzec, kwiecień, to już tam każdy sobie. Nie.
Nie, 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 nie. To jest praca trwa cały rok i zaangażowanie ekumeniczne, natomiast styczeń, ja to tak nazywam, to jest świętowanie.
Mhm.
To jest celebracja tego ekumenizmu, to jest takie Wydobywanie na zewnątrz, pokazywanie innym, prawda, że jesteśmy, że możemy się pięknie różnić, bo jesteśmy różni jako chrześcijanie.
Aha.
Ale tak było od samego początku, w Kościele starożytnym.
I tak pewnie będzie. I tak pewnie będzie.
I tak pewnie będzie, prawda?
Ale najważniejsze, żeby w tym wszystkim chociaż wyciągać tę rękę, mieć ten dialog, rozmawiać.
Oczywiście, ale możemy się pięknie różnić. Tutaj ten model ekumenizmu nam przyświeca tak zwana pojednana różnorodność. Jesteśmy różni, ale jesteśmy pojednani. I im bliżej jesteśmy Chrystusa, tym bliżej jesteśmy siebie nawzajem.
I idealnym momentem, już tak kończąc, będzie chociażby ten dziewiętnasty, ta niedziela.
Tak.
Niech ten, niech ten, niech ta cerkiew czy sobór, sobór, przepraszam, teraz to trzeba takiej nazwy używać, niech sobór się zapełni po brzegi.
Sobór, tak.
To też będzie nasze świadectwo.
Oczywiście, to będzie nasze świadectwo nie tylko modlitwy, ale właśnie e, e, wspólnego, tak, dążenia do jedności.
Tej chęci, tego dialogu. Mhm. Dziękuję serdecznie. Ksiądz profesor Paweł Rabczyński, delegat arcybiskupa Józefa Górzyńskiego, metropolity warmińskiego do spraw ekumenizmu i dialogu międzyreligijnego, był moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na nabożeństwach ekumenicznych.
Mamy ku temu doskonałą okazję. Styczeń trwa, drodzy Państwo, nawet jeszcze trochę zahacza ten miesiąc o luty, więc naprawdę sporo, sporo przed nami. Jest to zadanie, praca domowa do odrobienia, ale warto, jak tutaj Państwo słyszeli, o ten dialog zabiegać i pięknie się różnić. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.